Pytanie trzecie. Jak radzić sobie z upierdli...
We lie so vacant in the dark.
Hej, niedawno na kanale ukazał się odcinek, w którym opowiadałam z mojej perspektywy, jak się mieszka w akademiku i pod tym filmem dostałam kilka komentarzy właśnie dotyczących tematyki studenckiej i pomyślałam, że nagram taki materiał, w którym skumuluję odpowiedzi na te pytania i też dodam kilka pytań od siebie i na nie odpowiem. Tak, jeżeli ktoś by z Was miał jakieś właśnie pytania, a zostaną tutaj na nie udzielone odpowiedzi, to po prostu będę Was odsyłać do tego y, też filmu. Y, także myślę, że na początek odpowiem na takie trzy podstawowe pytania, czyli y, co studiuję, gdzie studiuję i w jakim trybie. Obecnie jestem studentką piątego roku inżynierii materiałowej. Są to studia w trybie stacjonarnym i studiuję w Krakowie na Politechnice. Jedna z Was zadała mi aż cztery pytania i od tych pytań chciałabym zacząć, ponieważ są dosyć ciekawe. Pierwsza kwestia. Pieniądze. Jaki jest średni koszt książek, materiałów ksero? Wiadomo, że na niektóre egzaminy trzeba sobie zrobić małą bibliotekę. Jeżeli chodzi o książki, to ja w swojej całej karierze studenckiej kupiłam tych książek cztery, z, te, z czego trzy były do angielskiego i one były wymagane. Tak, trzeba było je kupić, ponieważ na zajęcia trzeba było przychodzić z książką, czy to też z podręcznikiem, czy też z ćwiczeniami. A książką, którą kupiłam dobrowolnie, była to chemia nieorganiczna, ponieważ ja ogólnie bardzo lubię chemię. Mm. Jednak koniec końców ta książka prawie w ogóle mi się nie przydała, ponieważ było tam bardzo wiele informacji, które wręcz wykraczały poza program mojego przedmiotu na studiach. Także ją otworzyłam, przeczytałam kilka rozdziałów i stwierdziłam, że no to jest za dużo i tak naprawdę to jest wiedza dla mnie. Fajnie dowiedziałam się czegoś nowego, ale no nie musiałam tej książki kupować. Niektórzy wykładowcy wręcz sami udostępniają książki, czy to w wersji online, czy to też papierowej, ponieważ z książkami, przynajmniej niektórymi tytułami na studiach jest tak, że um, istnieją one w <laughs> dosyć ograniczonej liczbie egzemplarzy. I tutaj taka historia od mojego prowadzącego. Kiedyś, jak on sam był studentem, to była taka jedna książka, którą miał tylko sam prowadzący i osoby ze studiów między sobą się umawiały w takich nawet dosyć nietypowych godzinach, typu trzecia, czwarta nad ranem, i sobie pożyczały tę książkę, szukały tam, co miały znaleźć i przekazywały ją następną, następnej osobie. Także myślę, że teraz również takie sytuacje mają miejsce, ponieważ z jednej strony niektóre tytuły występują wręcz w ogromnej liczbie egzemplarzy, a niektóre z książek to tak zwane białe kruki. Jeżeli chodzi o materiały ksero, to na przykład na moich studiach mam bardzo dużo formularzy do sprawozdań, ponieważ moje studia to jednak są studia techniczne. I tutaj jednak muszę na laboratoria przychodzić już z formularzem sprawozdania, ponieważ niektórzy prowadzący wręcz by mnie nie wpuścili na zajęcia, ponieważ przychodzę na zajęcia nieprzygotowana. E, także to zależy. <laughs> Tak naprawdę na każde pytanie można odpowiedzieć, że to zależy, e, gdyż na jednym semestrze mam na przykład cztery albo pięć laboratoriów, gdzie muszę przynieść sobie formularz, czyli to nie wiem, koszt wydrukowania tych formularzy pewnie zamknąłby się w kwocie pięciu złotych, a czasem miałam na studiach taki semestr, że w jednym tygodniu miałam na przykład trzy albo cztery laboratoria, czyli wiadomo, automatycznie te koszty wzrastają. Jeżeli chodzi o ksero, ja na większość wykładu chodziłam przez całe studia, także miałam udostępnione notatki, znaczy sama je sobie pisałam, tak? A jeżeli chodzi na przykład później o koszt kserowania notatek chociażby, to jest on dosyć wysoki, ponieważ no, na wykładach bardzo dużo się notuje, jest też y, dużo istotnych rzeczy, także jeżeli nie chcecie chodzić na wykłady, to później mm, przygotujcie się na to, <laughs> że jeżeli macie egzamin z danego przedmiotu, właśnie z wykładów, to będziecie bardzo dużo płacić za to, aby mieć materiały na egzamin. E, następnie, e, czy sesje są takie straszne? I tutaj jak ja szłam na studia, to bardzo dużo ludzi mówiło mi, że sesje są straszne, że to jest gorsze od matury i takie inne e, sprawy. I tak naprawdę ja swoją pierwszą sesję, okej, no nie wspominam jej zbyt miło, ponieważ to tak naprawdę była moja pierwsza sesja i uczyłam się y, wszystkiego y, od podstaw. A teraz jak na przykład ktoś mówi, że mam <laughs> sesję, to ja na przykład w sesji mam jeden egzamin, tam dwa albo trzy zaliczenia. To, co ja próbuję robić ze swoją grupą, to znaczy moja starościna, to my y, staramy się ustalać terminy egzaminów przed sesją, tak aby jak najwięcej tego czasu, który jest y, przydzielony na sesję, później na sesję poprawkową i na takie ferie przed rozpoczęciem kolejnego semestru, aby mieć jak najwięcej tego czasu wolnego. I tutaj na przykład z tego, co się orientuję, to w tym semestrze będę miała gdzieś na początku lutego jeden egzamin i to wszystko. I następnie będą też oczywiście terminy zaliczeń dla tych osób, które tam wcześniej czegoś nie zaliczyły. Także miesiąc przed sesją jest dla mnie dosyć stresujący, gdyż wtedy tak naprawdę u mnie wszystko się rozgrywa. Ale odpowiadając na Twoje pytanie, według mnie sesja wcale nie jest straszna, ponieważ im byłam na dalszym roku studiów, tym po prostu pytały, pytaliśmy się z całą grupą, czy dany prowadzący może nam udostępnić jakiś zakres albo podać przykładowe pytania do egzaminu, czy też zaliczenia i po prostu zazwyczaj później te pytania się pokrywały na kolokwium, czy też zaliczeniu egzaminie i tak naprawdę większość ludzi zdawała wszystko w pierwszych terminach. Pytanie trzecie. Jak radzić sobie z upierdliwymi wykładowcami lub z egzaminami nie do zdania?
I tutaj w sumie na początku moich studiów miałam takie sytuacje, że były tak zwane egzaminy nie do zdania, ponieważ jedna osoba, znaczy prace obu osób były bardzo podobne i tutaj nie mam na myśli tego, że one od siebie odpisywały i jedna osoba zdaje, druga nie i to tak naprawdę zależało wtedy od humoru prowadzącego. Jeżeli chodzi o upierdliwych wykładowców, mm, jeżeli taki się zdarza, to ja w sumie też jestem dosyć upierdliwym studentem i tak naprawdę pokonuję ich, <laughs> ich własną bronią, ponieważ już niektórzy czasem mówią, okej, to masz zaliczone, już idź, idź, idź i się nie pokazuj. Także y, czy ja miałam jakiś taki przypadek, że faktycznie miałam upierdliwego y, wykładowcę? No może raz, faktycznie raz nie mogłam sobie z nim y, <laughs> poradzić, ale w końcu mi się udało. I ostatnie pytanie, jak z osobami na roku? Słyszałam raz historię o dziewczynie, która dała znajomej pozmieniane notatki, które były w pięćdziesięciu procentach błędne, żeby nie zdała. Czy naprawdę jest widoczny tak duży wyścig szczurów? I tutaj, jeżeli chodzi o historię y, tej dziewczyny, to naprawdę jest mi aż przykro, gdyż ta dziewczyna, która dała jej notatki, była zwyczajnie podła. Jak już powiedziałam wcześniej, ja chodziłam na większość wykładów, także jeżeli ktoś mnie prosił o notatki, to w większości przypadków je udostępniałam, ponieważ cóż, ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli ja komuś pomogę, to kiedyś ta pomoc mi się przysłowiowo zwróci. Jeżeli chodzi o ten wyścig szczurów, to on w pewnym momencie jest widoczny. Tu szczególnie dotyczy to osób, które już po pierwszym roku mają stypendium naukowe i chcą go utrzymać, co jest jak dla mnie takie oczywiste, bo otrzymuje się pieniądze za to, że się miało dobre wyniki w nauce. I, czyli to jest tak naprawdę taka darmowa kasa z jakimś tam waszym wysiłkiem. Także ja nie słyszałam takiej historii, aby ktoś podmienił notatki. Za to były takie historie, że na przykład ktoś sobie opracował notatki, yy, udostępnił on kilku osobom z taką prośbą, aby nie udostępniali ich dalej, ponieważ tam spędził tydzień, kilka dni na opracowywanie tego tekstu, a na przykład yy, później, przed na przykład dzień, dwa dni przed egzaminem on widzi y, swoje notatki u innych osób i one tak naprawdę robią z siebie przysłowiowego głupa i nie wiedzą, że te notatki są od danej osoby. Na Instagramie pojawiło się jedno pytanie, jakie mam plany po studiach i tak naprawdę ja się skłaniam ku temu, że ja nie chcę pracować w swoim zawodzie, ponieważ mm, inżynieria materiałowa jest taką dziedziną, gdzie tak naprawdę można znaleźć zatrudnienie wszędzie, jednak przynajmniej według mnie i to, co mi powtarzają prowadzący, w Polsce inżynieria materiałowa, tak samo jak na przykład inżynieria biomedyczna, nie jest jeszcze na takim poziomie jak na przykład na zachodzie. Także Ja z jednej strony nie chcę pracować w zawodzie, ponieważ chciałabym się rozwijać dalej w trochę innej dziedzinie. Zobaczymy, jakieś tam wykształcenie mam, tak? Mam już wykształcenie wyższe, także zawsze będę mogła pracować w zawodzie, ale nie wiem, czy by mi to sprawiało przyjemność, <laughs> ponieważ ja bym jednak chciała, aby moja praca sprawa- sprawiała mi radość oraz satysfakcję, a nie żebym się męczyła w danym zawodzie. Jeżeli chodzi o studia, to tutaj już powoli kończąc, miałam takie semestry, gdzie wręcz uwielbiałam chodzić na zajęcia, a na przykład teraz, szczególnie na studiach magisterskich, widzę, że zwyczajnie mi się nie chce, ponieważ mój program studiów jest taki, a nie inny i tak naprawdę bardzo dużo y, informacji, zajęć się powtarza, mają na przykład zmienioną y, nazwę, a tak naprawdę miałam już dany przedmiot i nie czuję y, żadnej satysfakcji z tego, że siedzę na tych zajęciach, ponieważ zwyczajnie się na nich nudzę. E, także nie chcę tutaj się rozgadywać zbytnio o studiach drugiego stopnia, ponieważ e, niektóre osoby robią tak, że na studia pierwszego stopnia mm, wybierają jeden kierunek, a na drugiego stopnia y, idą na pokrewny kierunek i tak naprawdę wtedy się nie nudzą. <laughs> Ja zrobiłam tak, że poszłam na kontynuację tak naprawdę swojego kierunku z pierwszego stopnia. Czasem żałuję, czasem uważam, że okej, mam łatwiej, ale tak naprawdę ja lubię takie wyzwania. A teraz, jak już powiedziałam wcześniej, jest jak jest, tak? <laughs> Na szczęście już mi niewiele zostało, ponieważ jeżeli, mam nadzieję, że mi się uda, to w lipcu skończę studia i będę magistrem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to proszę o kliknięcie kciuka do góry. Pamiętajcie o tym, aby udostępnić ten filmik swoim znajomym, jeżeli na przykład idą na studia i chcą usłyszeć trochę właśnie odpowiedzi dotyczących studiów. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. Trzymajcie się i widzimy się już niedługo. Cześć!